Czy wasze rośliny zimą też wyglądają na smutne i pozbawione życia? Liście żółkną, końcówki zasychają, a o nowych pędach możecie tylko pomarzyć? A co jeśli powiem wam, że lekarstwo na te wszystkie problemy prawdopodobnie właśnie w tej chwili ląduje w waszym koszu na śmieci? Tak, dobrze słyszycie. Dziś odkryjemy sekret, który znały nasze babcie. Pokażę wam, jak zamienić zwykłe odpadki w płynne złoto dla waszej domowej dżungli. Zostańcie ze mną do końca, a przekonacie się, dlaczego już nigdy nie wyrzucicie łupin z cebuli. Zanim przejdziemy do przepisu, zastanówmy się na chwilę, dlaczego zima jest tak trudnym okresem dla naszych zielonych podopiecznych. Dni są krótkie, słońca jak na lekarstwo, a kaloryfery pracują pełną parą, wysuszając powietrze do granic możliwości. Rośliny, które pochodzą głównie z wilgotnych, tropikalnych rejonów, przeżywają prawdziwy szok. W takich warunkach stają się osłabione i podatne na ataki szkodników oraz chorób grzybowych. Wiele osób w panice sięga po chemiczne nawozy i odżywki, które często przynoszą więcej szkody niż pożytku. A przecież natura sama podsuwa nam najlepsze rozwiązania. Wywar z łupin cebuli to nie jest nowy wynalazek. To stara, sprawdzona metoda, stosowana od pokoleń, oparta na prostej mądrości ludowej, która dziś znajduje potwierdzenie w nauce. Zacznijmy od absolutnych podstaw. Co tak naprawdę kryje się w tych cienkich, szeleszczących łupinach, które bezmyślnie zdejmujemy z cebuli? Otóż to prawdziwa skarbnica mikro i makroelementów. Łupiny cebuli zawierają imponującą dawkę potasu, który jest kluczowy dla gospodarki wodnej roślin i procesu fotosyntezy. Znajdziemy w nich również magnez, niezbędny składnik chlorofilu, czyli zielonego barwnika odpowiadającego za energię rośliny. Do tego dochodzą wapń wzmacniający ściany komórkowe, żelazo, miedź i mangan. Ale prawdziwą gwiazdą jest kwercetyna, to silny flawonoid, który działa jak naturalny antybiotyk i środek przeciwgrzybiczy. Działa również jako antyoksydant, chroniąc komórki rośliny przed stresem. To właśnie ta unikalna mieszanka sprawia, że zwykły odpad kuchenny staje się jednym z najbardziej kompletnych i zrównoważonych nawozów, jakie możemy zaoferować naszym roślinom. To nie magia, to czysta biochemia, którą możemy wykorzystać zupełnie za darmo. Wystarczy pomyśleć, że cała ta moc jest skoncentrowana w zewnętrznej warstwie ochronnej, którą cebula tworzy, by chronić samą siebie. Jedną z największych zimowych zmor miłośników roślin doniczkowych są choroby grzybowe. Pleśń na powierzchni ziemi, czarne plamy na liściach czy mączniak to częsty widok w osłabionych zimowych kolekcjach. I tutaj z pomocą przychodzi wspomniana wcześniej kwercetyna oraz inne związki siarkowe zawarte w łupinach. Wywar z cebuli ma silne właściwości fungistatyczne, co oznacza, że hamuje rozwój grzybów.
Regularne podlewanie gleby rozcieńczonym wywarem tworzy w doniczce niekorzystne środowisko dla rozwoju patogenów. Działa to jak tarcza ochronna dla korzeni, które zimą są szczególnie narażone na gnicie z powodu ewentualnego przelania i braku odpowiedniej cyrkulacji powietrza. Co więcej, opryskiwanie liści tym naturalnym preparatem pomaga zwalczać już istniejące infekcje grzybowe na częściach nadziemnych rośliny. To bezpieczna i ekologiczna alternatywa dla chemicznych fungicydów, które mogą być szkodliwe dla nas i naszych zwierząt domowych. Zamiast walczyć z chorobą, gdy już się pojawi, możemy regularnie stosować cebulową kurację, by budować naturalną odporność naszych roślin. Kolejny problem, który nasila się zimą, to inwazja szkodników. Mszyce, przędziorki czy wciornastki uwielbiają suche i ciepłe powietrze naszych mieszkań. Atakują osłabione rośliny, wysysając z nich soki i prowadząc do ich powolnego zamierania. Chemiczne środki owadobójcze są skuteczne, ale ich używanie w zamkniętych pomieszczeniach jest co najmniej kontrowersyjne. I tu ponownie łupiny cebuli pokazują swoją moc. Ich intensywny zapach, który dla nas po przygotowaniu wywaru jest ledwo wyczuwalny, dla wielu szkodników jest nie do zniesienia. Działa jak naturalny repelent, czyli środek odstraszający. Regularne opryskiwanie roślin, zwłaszcza od spodu liści, gdzie szkodniki najczęściej żerują, tworzy barierę zapachową, która zniechęca je do osiedlania się. Jeśli już zauważymy pierwsze osobniki, oprysk z wywaru z łupin cebuli może pomóc w ograniczeniu ich populacji, zanim zdąży się rozwinąć. To doskonały element profilaktyki. Warto pamiętać, aby opryskiwać rośliny wieczorem lub w pochmurny dzień, aby uniknąć poparzenia liści przez słońce, które mogłoby skupić się w kroplach wody. To prosta, tania i bezpieczna metoda, by utrzymać nieproszonych gości z dala od naszej zielonej kolekcji. Zdrowie całej rośliny zaczyna się pod ziemią, w korzeniach. To one są odpowiedzialne za pobieranie wody i składników odżywczych. Zimą, kiedy metabolizm roślin zwalnia, system korzeniowy staje się leniwy i podatny na uszkodzenia. Wywar z łupin cebuli działa jak naturalny stymulator wzrostu korzeni. Zawarty w nim potas oraz inne mikroelementy aktywizują procesy życiowe w komórkach korzeniowych, zachęcając je do rozbudowy. Silny i zdrowy system korzeniowy to lepsze zakotwiczenie rośliny w podłożu, ale przede wszystkim to znacznie efektywniejsze pobieranie wszystkiego, co jest jej potrzebne do życia. Pomyślcie o tym jak o wzmocnieniu fundamentów domu. Nawet jeśli na zewnątrz szaleje burza, solidne fundamenty zapewniają stabilność. Podobnie jest z roślinami. Nawet jeśli warunki na powierzchni nie są idealne, dobrze rozwinięte korzenie pozwolą roślinie przetrwać trudny okres i z pełną mocą wystartować na wiosnę.
Podlewanie gleby cebulowym naparem to inwestycja w podziemną część rośliny, która zaprocentuje bujnym wzrostem liści i kwiatów w przyszłości. To działanie długofalowe, które buduje siłę rośliny od samych podstaw. Często zapominamy, że podłoże w doniczce to nie tylko bierny magazyn wody, ale skomplikowany ekosystem. Z czasem, na skutek podlewania twardą wodą i stosowania nawozów mineralnych, ziemia może stać się zbita, zasolona i pozbawiona życia. Wywar z łupin cebuli, bogaty w materię organiczną, pomaga w rewitalizacji takiego podłoża. Delikatnie zakwasza glebę, co jest korzystne dla większości popularnych roślin doniczkowych, które preferują lekko kwaśny odczyn. Poprawia to przyswajalność niektórych składników odżywczych, np. żelaza, zapobiegając chlorozie, czyli żółknięciu liści. Co więcej, substancje organiczne zawarte w wywarze stanowią pożywkę dla pożytecznych mikroorganizmów glebowych. Te małe istoty są kluczowe dla zdrowia gleby, ponieważ rozkładają materię organiczną, udostępniając roślinie składniki odżywcze w łatwo przyswajalnej formie. Wprowadzając do doniczki regularnie wywar z cebuli, niejako karmimy glebę, poprawiając jej strukturę, napowietrzenie i zdolność do magazynowania wody. Ziemia staje się bardziej pulchna i żywa, co bezpośrednio przekłada się na lepszą kondycję i zdrowie rośliny, która w niej rośnie. Każdy z nas marzy o tym, by jego rośliny nie tylko rosły, ale również pięknie kwitły, nawet w środku zimy. Kluczem do obfitego kwitnienia jest odpowiednie odżywienie, a zwłaszcza dostarczenie roślinie fosforu i potasu. Jak już wiemy, potasu w łupinach cebuli nie brakuje. To właśnie ten pierwiastek reguluje procesy związane z tworzeniem pąków kwiatowych i owoców. Regularne stosowanie cebulowego wywaru dostarcza roślinie stałą, ale delikatną dawkę potasu, co stymuluje ją do kwitnienia. To znacznie bezpieczniejsze niż stosowanie wysoko skoncentrowanych nawozów mineralnych, które mogą spalić korzenie lub doprowadzić do zasolenia podłoża. Naturalna odżywka z cebuli działa łagodnie i w zgodzie z rytmem rośliny. Efekty mogą nie być tak spektakularne i natychmiastowe jak po chemicznym dopalaczu, ale są za to trwałe i zdrowe dla rośliny. Dzięki temu rośliny kwitnące, takie jak fiołki afrykańskie, storczyki czy begonie, otrzymują dokładnie to, czego potrzebują, by zawiązać więcej pąków i cieszyć nas swoimi kwiatami przez dłuższy czas. To jak podanie sportowcowi zdrowej, zbilansowanej diety zamiast jednorazowego napoju energetycznego. Zanim rzucimy się do kuchni, by przygotować nasz magiczny eliksir, musimy pamiętać o jednej bardzo ważnej zasadzie – jakość składników. Nie wszystkie łupiny cebuli nadają się do naszego celu. Przede wszystkim powinniśmy używać wyłącznie suchych, zewnętrznych, szeleszczących łupin. To w nich jest największa koncentracja cennych składników. Unikajmy łupin, które są wilgotne, mają ślady pleśni lub ciemne, gnijące plamy.
Użycie takich łupin mogłoby wprowadzić do naszego wywaru niepożądane patogeny, które zamiast pomóc, zaszkodziłyby naszym roślinom. Najlepsze będą łupiny ze zdrowych, twardych cebul, najlepiej pochodzących z upraw ekologicznych, jeśli mamy taką możliwość. Dzięki temu unikniemy ryzyka, że w naszym naturalnym nawozie znajdą się pozostałości pestycydów czy innych środków ochrony roślin. Zbierajcie łupiny sukcesywnie podczas gotowania. Można je przechowywać w papierowej torbie lub przewiewnym pojemniku w suchym miejscu. Dzięki temu zawsze będziecie mieć pod ręką zapas surowca na świeżą porcję odżywki. Pamiętajcie, jakość wywaru zależy bezpośrednio od jakości łupin, których użyjecie. To prosta zasada, która gwarantuje sukces. Przejdźmy teraz do serca naszego dzisiejszego tematu, czyli przepisu na podstawowy wywar. Jest on banalnie prosty i każdy sobie z nim poradzi. Będziemy potrzebować garści suchych łupin z cebuli, mniej więcej tyle, ile zmieści się w zaciśniętej dłoni, oraz 1 litra wody. Najlepiej użyć wody przefiltrowanej lub przegotowanej i odstanej, aby pozbyć się nadmiaru chloru i wapnia, które nie służą roślinom. Łupiny wrzucamy do garnka, zalewamy litrem wody i doprowadzamy do wrzenia. Gdy woda zacznie wrzeć, zmniejszamy ogień i gotujemy na wolnym ogniu pod przykryciem przez około 15 do 20 minut. Zobaczycie, jak woda nabiera pięknego, intensywnego, bursztynowego koloru. To znak, że cenne składniki z łupin przenikają do wody. Po tym czasie wyłączamy ogień i zostawiamy wywar pod przykryciem do całkowitego ostygnięcia. Ten proces jest bardzo ważny, ponieważ pozwala na jeszcze głębszą ekstrakcję wszystkich dobroczynnych substancji. Nie spieszcie się, pozwólcie naparowi dojrzeć. Najlepiej zostawić go na kilka godzin, a nawet na całą noc. Im dłużej łupiny pozostaną w wodzie, tym mocniejszy i bardziej wartościowy będzie nasz finalny produkt. Proste, prawda? Kiedy nasz wywar jest już całkowicie zimny, nadszedł czas na ostatni etap przygotowań. Musimy go dokładnie odcedzić, aby pozbyć się wszystkich stałych resztek łupin. Dlaczego to takie ważne? Ponieważ pozostawione w płynie fragmenty organiczne mogłyby zacząć pleśnieć i gnić, zarówno w butelce, w której będziemy przechowywać nawóz, jak i później w ziemi w doniczce. To mogłoby przynieść efekt odwrotny do zamierzonego i stać się pożywką dla grzybów. Do odcedzenia najlepiej użyć gęstego sitka, gazy lub nawet filtra do kawy, jeśli chcemy mieć pewność, że płyn będzie idealnie czysty. Przefiltrowany, klarowny wywar przelewamy do czystej butelki lub słoika. Tak przygotowany nawóz możemy przechowywać w lodówce przez około 2 do 3 tygodni. Chociaż najlepiej jest zużyć go w ciągu kilku dni, aby był jak najbardziej świeży i bogaty w składniki. Ważne jest, aby przed każdym użyciem wstrząsnąć butelką, ponieważ niektóre cenne substancje mogą osadzać się na dnie. Pamiętajcie, staranność na tym etapie zapewni nam bezpieczny i skuteczny produkt końcowy, gotowy do użycia.
Mamy już gotowy bursztynowy eliksir. Jak go teraz używać? Najpopularniejszą i podstawową metodą jest podlewanie roślin. Ale uwaga, nigdy nie używamy czystego, skoncentrowanego wywaru. Musimy go odpowiednio rozcieńczyć. Bezpieczna i uniwersalna proporcja to 1 do 2, czyli jedna część wywaru na dwie części wody. Dla bardziej wrażliwych roślin lub młodych sadzonek można zastosować proporcję 1 do 3. Tak przygotowanym roztworem podlewamy nasze rośliny zamiast zwykłej wody. Jak często? Zimą, kiedy rośliny są w stanie spoczynku w zupełności, wystarczy taka kuracja raz na 3-4 tygodnie. To nie jest nawóz, który stosujemy co drugie podlewanie. Traktujmy go jak odżywczą witaminową bombę, którą serwujemy od czasu do czasu, by wzmocnić odporność. Zawsze podlewajmy na lekko wilgotne podłoże, nigdy na całkowicie przesuszoną ziemię, aby uniknąć szoku dla korzeni. Ta metoda dostarcza składniki odżywcze bezpośrednio do systemu korzeniowego i poprawia jakość gleby. To fundament pielęgnacji z użyciem łupin cebuli. Drugim, równie skutecznym sposobem wykorzystania naszego wywaru jest oprysk dolistny. Na czym to polega? Na spryskiwaniu liści i łodyg rośliny rozcieńczonym roztworem. Ta metoda ma kilka kluczowych zalet. Po pierwsze, niektóre składniki odżywcze są bardzo szybko wchłaniane bezpośrednio przez liście, co daje niemal natychmiastowy efekt odżywienia. To tak zwane karmienie dolistne, które jest świetnym uzupełnieniem podlewania. Po drugie, jak już mówiliśmy, oprysk działa jak naturalny środek odstraszający szkodniki i hamujący rozwój chorób grzybowych na powierzchni liści. Do oprysku używamy bardziej rozcieńczonego roztworu, np. w proporcji jedna część wywaru na 4 lub 5 części wody. Przelewamy go do butelki z atomizerem i dokładnie spryskujemy całą roślinę, pamiętając o spodniej stronie liści. Zabieg najlepiej wykonywać wczesnym rankiem lub wieczorem, by uniknąć poparzeń słonecznych. Oprysk warto powtarzać co 2 tygodnie w ramach profilaktyki. To doskonały sposób na utrzymanie liści w czystości, nawilżenie ich i dostarczenie im dodatkowej porcji cennych składników. Pytacie pewnie, dla których roślin ten cebulowy specyfik będzie najlepszy. Lista jest naprawdę długa. Wywar z łupin cebuli to nawóz uniwersalny, który doceni większość popularnych roślin doniczkowych. Szczególnie wdzięczne za taką kurację będą rośliny, które mają duże zapotrzebowanie na potas, czyli przede wszystkim te kwitnące. Pelargonie, begonie, fiołki afrykańskie czy storczyki odwdzięczą się bujniejszym i dłuższym kwitnieniem. Bardzo dobrze reagują na niego również warzywa, jeśli uprawiacie je na parapecie lub balkonie, pomidory, ogórki czy papryka. Podlewanie sadzonek tym wywarem wzmocni je i uodporni na choroby.
Również zielone rośliny ozdobne z liści, takie jak paprocie, skrzydłokwiaty czy zielistki, skorzystają z dawki mikroelementów, co przełoży się na bardziej intensywny kolor liści i zdrowszy wygląd. Generalnie, jeśli nie macie pewności, czy wasza roślina polubi cebulową odżywkę, zacznijcie od bardziej rozcieńczonego roztworu i obserwujcie reakcję. W większości przypadków będzie ona bardzo pozytywna. Chociaż wywar z łupin cebuli jest w większości przypadków bezpieczny i uniwersalny, istnieją pewne wyjątki i rośliny, przy których należy zachować ostrożność. Przede wszystkim niektóre rośliny cebulowe, takie jak hiacynty czy amarylisy, mogą nie reagować dobrze na dodatkową stymulację związkami pochodzącymi z cebuli. Lepiej w ich przypadku unikać tego nawozu. Ostrożność należy zachować również przy sukulentach i kaktusach. Te rośliny mają bardzo specyficzne wymagania, preferują ubogie, mineralne podłoże i są wyjątkowo wrażliwe na nadmiar wilgoci i materii organicznej, która mogłaby prowadzić do gnicia korzeni. Jeśli już chcemy spróbować, no to stosujmy bardzo mocno rozcieńczony wywar. I to niezwykle rzadko, na przykład raz na 2 miesiące w okresie wegetacji. Kolejną grupą są rośliny kwasolubne w skrajnym wydaniu, jak na przykład azalie, dla których delikatne działanie wywaru może być niewystarczające. Zawsze kluczowa jest obserwacja. Jeśli po zastosowaniu nawozu zauważycie jakiekolwiek negatywne objawy, plamy na liściach, więdnięcie, natychmiast zaprzestańcie jego stosowania dla tej konkretnej rośliny. Każdy zielony organizm jest inny i warto o tym pamiętać. W internecie krąży wiele mitów na temat domowych sposobów pielęgnacji roślin. Jeden z nich dotyczy właśnie wywaru z cebuli. Mówi się, że może on spalić korzenie roślin. Czy jest w tym ziarno prawdy? I tak i nie. Mit ten wziął się prawdopodobnie z niewłaściwego stosowania preparatu. Jeśli użylibyśmy bardzo stężonego, nierozcieńczonego wywaru, zwłaszcza na suchą glebę i wrażliwą roślinę, rzeczywiście mogłoby dojść do uszkodzenia delikatnych włośników korzeniowych. Podobnie stałoby się, gdybyśmy zastosowali jakikolwiek inny, nawet mineralny nawóz w zbyt dużej dawce. Kluczem jest umiar i odpowiednie rozcieńczenie. Wywar z łupin cebuli, stosowany zgodnie z zaleceniami, czyli rozcieńczony w proporcji co najmniej 1 do 2 i używany nie częściej niż raz na 3-4 tygodnie, jest całkowicie bezpieczny. To nawóz organiczny o łagodnym działaniu, w którym składniki odżywcze uwalniają się powoli. Ryzyko przenawożenia jest minimalne w porównaniu do nawozów mineralnych. Dlatego obalmy ten mit. Prawidłowo przygotowany i stosowany wywar z cebuli nie spali korzeni, a wręcz je wzmocni i odżywi. Okres wysiewu i produkcji rozsady to kluczowy moment w życiu wielu roślin. Młode siewki są niezwykle delikatne i wrażliwe, zarówno na niedobory składników odżywczych, jak i na ich nadmiar. Stosowanie silnych nawozów mineralnych na tym etapie jest bardzo ryzykowne i może zniszczyć całą uprawę. Wywar z łupin cebuli jest w tej sytuacji idealnym rozwiązaniem. Jego łagodne, naturalne działanie sprawia, że jest to doskonały starter dla młodych roślinek.
Bardzo mocno rozcieńczonym roztworem, na przykład w proporcji 1 do 5, możemy delikatnie zraszać podłoże z kiełkującymi nasionami. Antygrzybiczne właściwości wywaru pomogą chronić siewki przed zgorzelą siewek, czyli popularną chorobą grzybową atakującą młode rośliny u podstawy łodygi. Kiedy roślinki wypuszczą już pierwsze liście właściwe, możemy zacząć je bardzo ostrożnie podlewać jeszcze bardziej rozcieńczonym roztworem, na przykład raz na 2 tygodnie. Taka kuracja dostarczy im niezbędnych mikroelementów, wzmocni ich system korzeniowy i zbuduje naturalną odporność od samego początku. To jak podawanie dziecku zdrowych, naturalnych posiłków zamiast przetworzonej żywności. Pielęgnacja roślin to maraton, a nie sprint. Dlatego warto zastanowić się nad długofalowymi korzyściami płynącymi z regularnego, ale rozsądnego stosowania wywaru z łupin cebuli. W przeciwieństwie do nawozów mineralnych, które działają szybko, ale często wyjaławiają glebę, nasz naturalny eliksir działa holistycznie. Z każdym kolejnym zastosowaniem poprawiamy strukturę i życie biologiczne w podłożu. Rośliny, które regularnie otrzymują taką dawkę naturalnych wzmacniaczy, stają się po prostu silniejsze. Ich tkanki są twardsze, a ściany komórkowe grubsze, co czyni je mniej atrakcyjnymi dla szkodników i bardziej odpornymi na infekcje. Z czasem zauważycie, że wasze rośliny rzadziej chorują, lepiej znoszą okresowe niedogodności, takie jak chwilowe przesuszenie czy zmiana miejsca. Ich wzrost jest może wolniejszy, ale za to bardziej zrównoważony i zdrowy. Liście mają głębszy, bardziej soczysty kolor, a kwitnienie jest regularne i obfite. Systematyczne stosowanie wywaru z cebuli to budowanie kapitału na przyszłość. Inwestujemy w zdrowie gleby i naturalną odporność roślin, co w perspektywie czasu przynosi znacznie lepsze efekty niż jednorazowe chemiczne interwencje. Stając przed półką w sklepie ogrodniczym, jesteśmy zalewani setkami kolorowych butelek z nawozami. Obiecują one natychmiastowy wzrost, bujne kwitnienie i tropikalną zieleń. Jak na tym tle wypada nasz skromny domowy wywar? Nawozy komercyjne to najczęściej sole mineralne, które dostarczają roślinie składniki w formie gotowej do natychmiastowego pobrania. Działają szybko i spektakularnie, ale mają swoje wady. Łatwo nimi przenawozić roślinę, co prowadzi do zasolenia podłoża i uszkodzenia korzeni. Z czasem wyjaławiają glebę, niszcząc pożyteczną mikroflorę. Wywar z cebuli to zupełnie inna filozofia. To nawóz organiczny o zrównoważonym, choć niższym stężeniu składników. Działa wolniej, ale bezpieczniej. Nie tylko karmi roślinę, ale też, jak już mówiliśmy, odżywia glebę. Jest całkowicie darmowy i ekologiczny. Oczywiście w przypadku silnych niedoborów pokarmowych nawóz mineralny może być potrzebny jako szybka interwencja, ale w codziennej profilaktycznej pielęgnacji, zwłaszcza zimą, gdy zapotrzebowanie roślin na składniki jest mniejsze, wywar z łupin cebuli jest rozwiązaniem o wiele lepszym, bezpieczniejszym i bardziej zgodnym z naturą. W dzisiejszych czasach coraz więcej mówi się o ekologii, świadomej konsumpcji, o minimalizowaniu odpadów. Idea zero waste, a raczej less waste, zyskuje na popularności.
I stosowanie wywaru z łupin cebuli wpisuje się w ten trend wprost idealnie. Pomyślcie o tym. Każdego dnia w milionach kuchni na całym świecie lądują w koszu tony łupin cebuli. To organiczny odpad, który ma ogromny niewykorzystany potencjał. Zamiast go wyrzucać, możemy dać mu drugie życie i zamienić go w coś niezwykle cennego dla naszych roślin. To kwintesencja gospodarki o obiegu zamkniętym w mikroskali naszego domu. Nie generujemy dodatkowych śmieci, nie kupujemy kolejnej plastikowej butelki z nawozem, nie wspieramy przemysłu chemicznego, wykorzystujemy to, co już mamy w 100%. To nie tylko oszczędność pieniędzy, ale także realne działanie na rzecz środowiska. Każda garść łupin, która zamiast na wysypisko trafi do garnka z wodą, to mała cegiełka, którą dokładamy do budowania bardziej zrównoważonego stylu życia. To pokazuje, że dbanie o planetę może zaczynać się od tak prostych, codziennych czynności, jak obieranie cebuli. Moc łupin cebuli nie kończy się na przygotowaniu płynnego nawozu. Te niepozorne odpadki mają znacznie więcej zastosowań w domu i ogrodzie. Suche, pokruszone łupiny można wymieszać z ziemią podczas przesadzania roślin. Będą się one powoli rozkładać, stopniowo uwalniając do gleby cenne składniki odżywcze i poprawiając jej strukturę oraz napowietrzenie. To działa jak nawóz o spowolnionym działaniu. Łupiny cebuli są również fantastycznym dodatkiem do kompostu. Przyspieszają proces kompostowania i wzbogacają gotowy kompost w mikroelementy. Jeśli macie ogród, możecie rozsypać suche łupiny wokół grządek z warzywami, np. marchwią czy kapustą. Ich zapach odstraszy niektóre szkodniki, takie jak połyśnica marchwianka. Można również przygotować z nich gnojówkę do podlewania roślin ogrodowych. Możliwości jest naprawdę wiele. Warto patrzeć na łupiny cebuli nie jak na śmieć, ale jak na cenny surowiec, który matka natura dała nam w prezencie. Eksperymentujcie i odkrywajcie nowe sposoby na ich wykorzystanie, a z pewnością będziecie zaskoczeni efektami. Gdy już opanujecie przygotowanie podstawowego wywaru z łupin cebuli, możecie pójść o krok dalej i stworzyć jeszcze silniejszy, naturalny preparat. Cebula doskonale komponuje się z innym kuchennym superbohaterem, czosnkiem. Łupiny z czosnku mają bardzo podobne właściwości, również zawierają związki siarki o silnym działaniu antybakteryjnym i przeciwgrzybiczym. Połączenie mocy cebuli i czosnku tworzy prawdziwą tarczę ochronną dla naszych roślin. Jak to zrobić? Do naszej standardowej porcji łupin z cebuli dodajcie po prostu garść łupin z kilku główek czosnku. Resztę przepisu pozostawcie bez zmian. Gotujcie przez 15 minut, odstawcie do ostygnięcia i odcedźcie. Taki wzmocniony wywar będzie jeszcze skuteczniejszy w profilaktyce chorób grzybowych i odstraszaniu szkodników. Możecie również dodać do gotującego się wywaru kilka liści pokrzywy, jeśli macie suszone, lub szczyptę cynamonu, który również znany jest ze swoich właściwości grzybobójczych. To pole do eksperymentów, które pozwala dostosować naturalną odżywkę do konkretnych potrzeb waszych roślin. Pamiętajcie tylko, by zawsze zaczynać od bardziej rozcieńczonych roztworów, testując nową mieszankę.
Dotarliśmy do końca naszej cebulowej opowieści. Mam nadzieję, że udało mi się Was przekonać, że te niepozorne, szeleszczące łupiny to prawdziwy skarb, a nie śmieć. Podsumujmy, mamy do dyspozycji nawóz, który jest w 100% naturalny, niesamowicie skuteczny w odżywianiu roślin i budowaniu ich odporności, a do tego całkowicie darmowy i ekologiczny. To rozwiązanie, które pozwala nam dbać o naszą domową dżunglę w zgodzie z naturą, wykorzystując to, co i tak mamy pod ręką. To dowód na to, że najlepsze rozwiązania są często najprostsze i znane od pokoleń. Od teraz, za każdym razem, gdy będziecie obierać cebulę, mam nadzieję, że spojrzycie na jej łupiny z zupełnie innej perspektywy. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Jeśli uważacie, że ta wiedza jest wartościowa, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych porad. A teraz pytanie do Was. Jakie są Wasze ulubione domowe sposoby na pielęgnację roślin zimą? Czy próbowaliście już kiedyś wywaru z łupin cebuli? Koniecznie podzielcie się swoimi doświadczeniami i przepisami w komentarzach poniżej. Do zobaczenia!